Dzisiaj chciałem się z Tobą podzielić moją teorią, czyli 80% to jest wystarczająco. Jeżeli 80% grupy Ciebie słucha, to nie przerywaj zajęć, nie upominaj tych, którzy Ciebie nie słuchają. Proszę, bądź cicho, dlaczego się odzywasz, za chwileczkę tutaj będziesz przepytany albo coś takiego. Ponieważ Ty zamiast docenić swoją uważnością osoby, które Ciebie słuchają, to doceniasz swoją uważnością osobę, która nie słucha. I pokazuję to tym dzieciom, które Ciebie słuchają. Kurczę, to co, to ja tu pana słucham, a pan dostrzega inne dziecko, a tamten, który nie słucha, się cieszy. No, znowu na mnie zwrócił uwagę, bo się zachowywałem tak, jak się zachowywałem. No i teraz zobaczcie, jeżeli ty przestaniesz zwracać uwagę, oczywiście wszystko z zachowaniem poczucia bezpieczeństwa i tak dalej, BHP, jeżeli nie robi on nic złego, ale ci po prostu nie słucha, to go ignoruj, doceniaj tych, którzy chcą ciebie słuchać. Wtedy tamten zobaczy, kurczę, nie działa, a ja bym też chciał być zauważony. To może zacznę tego pana słuchać. 80% wystarczy. Zachęcam wszystkich do wprowadzenia takiej zasady u siebie w grupie. Naprawdę działa.